Dzień dobry. Witajcie, kochani. Nazywam się Ewa Dzięgielewska. Jestem pozytywnie zakręconą osobą, która kocha życie. Moją pasją jest rozwój osobisty i rozwój duchowy. A moim marzeniem jest, aby wszyscy ludzie żyli zdrowo i szczęśliwie. Przychodzę tu dzisiaj do Was, żeby przedstawić Wam pewną ofertę sprzedaży moich usług i opowiedzieć Wam krótko e, moją historię z tym związaną. Dlaczego akurat z tym do Was przychodzę. A więc, tak w skrócie, to czternaście lat temu mm, po prostu moje zdrowie uległo pogorszeniu. E, z, rozwaliły mi się w skrócie hormony i e, miałam stan zapalny krwotoczny jelit, który, co odbiło się, że do tej pory mam problemy mm, z nadwrażliwością jelit. E, no i co? No i właśnie, to było czternaście lat temu, miałam trzydzieści lat. Do trzydziestki cieszyłam się idealną figurą, po prostu czułam się wyśmienicie, nie musiałam się z niczym ograniczać, jadłam wszystko jak odkurzacz, nie musiałam patrzeć, czy coś jest zdrowe, czy kaloryczne. A tu raptem cokolwiek zjadłam, po prostu zaczęło, e, zaczęłam tyć, nie? Wszystko po prostu musiałam zacząć uważać na wszystko, co jem. Zaczęłam zmieniać oczywiście nawyki na zdrowsze, ale mimo wszystko to nic nie dawało, cały czas byłam spuchnięta yy, i gruba, więc szukałam różnych metod, różnych rozwiązań na to. E, szukałam, wiadomo, próbowałam cudownych, magicznych diet, e, różnych suplementów oferowanych na rynku. No niestety nic nie przynosiło mi żadnych rezultatów. Nawet jak na chwilę było lepiej, no to za chwileczkę był efekt jojo, jeszcze gorzej. I tak też moje poszukiwania trwały dwanaście lat, aż dwa lata, około dwa lata temu natrafiłam na program zmiany nawyków żywieniowych, który w końcu pozwolił mi trwale i skutecznie zrzucić zbędne kilogramy, pozbyć się stanów zapalnych z organizmu, poczuć się lepiej, po prostu pełna energii.
Odzyskałam, tak jakby można powiedzieć, swoje życie. Dlatego postanowiłam się dzielić tym z innymi i pomagać innym też zrzucać zbędne kilogramy, poprawić zdrowie, zmienić nawyki i cieszyć się idealną sylwetką i, no, i pełnią życia, pełnią zdrowia. No i tak, i stąd moja oferta dla Was, że mm, mam dla Was dwie opcje y, programu żywieniowego, y, zmiany nawyków żywieniowych plus utraty y, wagi. Przy okazji to też oczyszcza organizm ze stanów zapalnych, mm, no, poprawia samopoczucie. I jakie są te opcje? Y, więc pierwsza opcja y, to w jej skład wchodzą oczywiście moje wsparcie, pomoc w ustaleniu jadłospisu, pomoc w ustaleniu, mm, przygotowaniu tej, tego programu pod Ciebie, pod Twoje potrzeby, pod Twój tryb życia. I oczywiście wspieram wtedy Cię na każdym kroku, każdego dnia. Służę pomocą, radą. No bo wiadomo, przeszłam przez to, prowadzę inne osoby i na pewno jak ktoś kogoś prowadzi, nie zostajemy z tym wszystkim sam, co nam się wydaje, że trudno, a co tu zrobić do jedzenia, a i tak dalej. No to na pewno jak masz opiekę, to jest o wiele łatwiej. No, także moje wsparcie, pomoc na każdym etapie przez cały czas trwania. A, jeszcze zapomniałam dodać, że ten program składa się z etapów. Każdy etap trwa miesiąc. I tak, no i właśnie w tym pierwszym etapie to jest właśnie na pewno, na pewno moja pomoc, dostęp do dietetyki klinicznej, w razie pytań, problemów, czy tam jeżeli masz problemy zdrowotne albo coś by ci tam niepokoiło, jest dostęp do diety klinicznej, jest grupa wsparcia na Facebooku, co jest wa- bardzo ważne też, bo jeżeli znajdujesz się wśród osób, które dążą do tego, co ty i macie wspólne cele i motywujecie się, działacie razem, po prostu wspieracie się, motywujecie, no tak, dzielicie wynikami. Też na tej grupie jest mnóstwo przepisów na wspaniałe przekąski, na śniadanie, obiady, kolacje zdrowe, plus słodkości i ciasta, które możecie bezkarnie i bez obaw jeść. Także to jest wspaniałe. A, a co ważne, nie musicie korzystać wcale z tych przepisów i ekstra pichcić. Dlatego to jest też dla wygodnych. Dla mnie, ja byłam wygodna, nie lubiłam gotować.
Teraz pokochałam od niedawna, ale <laughs> to inna historia. W każdym razie możecie po prostu unikać pewnych rzeczy, które są wykluczone, resztę możecie sobie jeść to, co lubicie, nie, nie wymaga to ekstra gotowania. Ja przechodząc ten program żywiłam się na kantynie w pracy i też można, więc to jest w nim, myślę, że wspaniałe. Co jeszcze? W skład tego programu wchodzą też zioła i witaminy, które pod, bardzo ułatwiają proces, ponieważ zapewniają nam wszystko, czego nam potrzeba w organizmie. Nie chce nam się podjadać, nie chce nam się po prostu, no jest po prostu łatwiej, bo mam wszystko zapewnione, nie chcę się podjadać, zdecydowanie jest łatwiej przyjmując te, ten suplement. I co jeszcze wchodzi w skład? W skład jeszcze wchodzi oczywiście zalecenia żywieniowe, co jeść, czego unikać, przykładowo jadłospisy na tygodnie. No i to chyba wszystko, co jest w pierwszym. Znaczy to dotyczy każdego etapu, tylko w każdym etapie są inne zalecenia żywieniowe, inne suplementy, ale generalnie właśnie etap trwa miesiąc i zawiera on wszystkie te elementy, o których Wam wspomniałam. No i jest jeszcze mm, druga opcja, która, możliwości, którą możecie sobie zakupić. Jest to po prostu y, moje prowadzenie i wsparcie w zmianie nawyków, y, w utracie y, wagi. Y, I, no i też macie zalecenia żywieniowe oczywiście, co zrobić, y, y, co jeść, czego unikać i moje pełne wsparcie, prowadzenie każdego dnia. Ach, zapomniałam o cenach. Więc pierwszy pakiet, czyli z pełnym tym, z grupą wsparcia, z dietetyczką kliniczną, z, z suplementami, z ziołami, z witaminami, kosztuje dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych plus koszt przesyłki. Natomiast drugi pakiet z samych zaleceń żywieniowych i mojej opieki, no to jest taka promocja, że możecie po prostu sami ustalić cenę, którą jesteście w stanie za to na ten moment zapłacić. I po prostu cieszyć się zdrową, zdrowiem lepszym i idealną sylwetką za cenę, którą sami ustalicie. Tak. Promocja trwa do następnej niedzieli. Nie pamiętam, nie sprawdziłam sobie, który to będzie, ale w każdym razie Serdecznie zapraszam. Co mogę Wam powiedzieć? Ja mogę powiedzieć ze swojej strony, że to działa w stu procentach, jeżeli czy wybierzecie pakiet pierwszy, czy wybierzecie pakiet drugi, to jeżeli zastosujecie się do moich wskazówek i rad, to macie gwarancję stuprocentową, że w bardzo krótkim czasie uzyskacie wymarzoną sylwetkę i lepsze samopoczucie, poprawę zdrowia. Więc no, osoby zazwyczaj już w pierwszym etapie, te, które potrzebują schudnąć, schudną od trzech do dziesięciu kilogramów, więc to jest bardzo dużo i to jest w pełni zdrowe i każdy to może, bez względu na chorobę, to są tylko nasze przekonania, że myślisz, że a, bo ja to mam hormony właśnie, albo ja mam chore jelita, a ja mam chore to, a ja mam cukrzycę, to mi się nie uda, albo ja już jestem za stara, w tym wieku się nie da. To są wszystko tylko błędne przekonania i totalna bzdura. Jestem na to też żywym dowodem. Mam czterdzieści cztery lata. Nie przyjmuję leków hormonalnych mimo choroby. Mam zespół jelita drażliwego i mogłam schudnąć i żyć szczęśliwie i zdrowo, więc każdy po prostu może. Jeżeli macie dodatkowe pytania albo chcecie skorzystać z którejś opcji programu, to zapraszam serdecznie do mnie na priv po, po, w celu dokonania formalności albo uzyskania informacji, jeżeli jeszcze jakieś potrzebujecie. Z całego serca dziękuję Wam za poświęcony czas, że zechcieliście mnie wysłuchać. I mam nadzieję do zobaczenia, że będę mogła poprowadzić Cię do Twojego lepszego, zdrowszego życia z sylwetką, o której marzysz, i do pełnego życia zdrowiej i szczęśliwiej. Wspaniałego dnia, kochani. Dziękuję ślicznie. Pozdrawiam, do zobaczenia.